Ja nie widzę nawet.
Dzięki bardzo, pozdro, dzięki za pięć zeta.
Stąd to w ogóle nie widzę.
Co tam jest?
A gdzie
A nas się nie zapytasz, tak?
Co jest?
Ja pierdolę, no...
Tago!
To jak nagroda.
A co?
Ale bez zapoi! Bez zapoi!
Ale co ma?
Bez zapoi.
Trzy szybkie?
Jaka jest kara?
Patrz, to masz trzy polane.
Wypicie trzech szotów wódki.
Ej, trzy czyste, trzy polane.
Ja mówię, jak nagroda dla niego.
Proszę bardzo, trzy szybkie polane.
Co to ma robić?
No.
Tago!
Czekaj, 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 operator kamerzysty.
Zostałem się oszukanym. To nie jest tylko moja opinia.
Nie, to co ty kurwa. Ronaldo jebany.
Nie przed wódeczką.
Zostałeś typiarzem dnia, jaką masz karę?
Nie czytacie, trzeba zrobić.
Tago!
Bo nie ma nic, no co, jakieś zasunięte jest.
To kara czy nagroda?
Czerwony zbitek, nie.
Czy kara czy nagroda?
Na chwilę obecną
To jest nagroda. Czy będzie karą, zobaczymy jak wypije.
Ale zapitka?
Bez.
Bez zapitki. To jest bez zapitki.
Na ile kieliszków?
Ale trzy.
Trzy.
Ale to, ta woda jest taka zimna, że to...
Kara kurwa.
Jak woda.
No. Dobra, oddaję.
Wow.
Co, wyzywają mnie?
Ale po trzech już może popić chyba trzy.
Ale brawo dla niego. Pomóżmy mu.
Dymy na czacie, dymy.
Jeden.
Bez zapojki?
Ale trzy tylko.
Oj, czekaj.
Oj, walczy! Mówiłem? To dopiero pierwszy?
Walczy.
Walczy z pompą.
Nie, nie, nie. Tam masz kibel, tam masz kibel.
Dziękuję bardzo, Hubson. Ja nie zgadzam się z werdyktem. Mam nadzieję, że czaty pomożecie mi.
Jak coś tam masz to.
Ale walczy.
Po tym możesz już popić.
Dawaj.
Po tym możesz już popić.
Tak.
Dajesz. Za pięć minut możesz
Walczy sam z sobą.
Mikro działa?
Działa, działa.
Jestem, nie zżygałem.
Sponsor Reki. Dzięki byku.
Pozdro byku.
Ja nie wiem kiedy.
Trzymałeś.
Tak?
Ty! Jak się trzęsie chyba.
Co zrobił?
Jak się trzęsie nawet. To były trzy? Trzy?
Tak.
No to brawo!
Ale się trząsł, bo to za mało dla niego.
Może, może jeszcze ze trzy.
O tak o!
Piąty!
Od kurwa ósmej rano nie piłem.
No dobra, ale się zatrząsł ładnie.
Ej, usiądźmy w kółku jakoś.
No.
Żeby butelką kręcić, weźmy to ze stołu.
Dzięki Jaca Bydgoszcz, dziękuję bardzo.
Dobra, to teraz dla nas.
Nie.